Dobra, ja będę ją przytrzymywał, lecz się, lecz się, lecz się, szybko, będę ją tak przytrzymywał.
Bierz apteczkę, Ziobro.
Za, zastrzel ją, zastrzel! Dobra, i teraz apteczkę ma.
Jak pies.
Teraz ją podniesiemy i niech ona sobie radzi sama.
To pamiętajcie. Ona w pewnym momencie gry zginie.
Dajcie, lecim, leci. Ona sobie jakoś poradzić musi.
Zginie na pewno jeszcze tutaj.
O.
Traktujmy ją jak mięso armatnie, ona nam do niczego nie jest potrzebna. Gdyby to był żywy gracz, to może jeszcze bym ją tak nie cisnął.
Jakby to był Rusek? To sądzę, żeby...
Nawet Rusek, Rosjan bardziej lubię niż Rochelle.
A...
Na razie mnie osłaniajcie, bo ten, bo mam te jeszcze wybuchowe amunicje.
From... E, Cygan?
From Grajewo. O ty. No to. Czyżby słyszał Witch?
Tak, ja też ją słyszę.
Ona jest moja. Odsuńcie się. O, jest. Ja ją widzę.
A weź tam uważaj na jej odbyt.
A to za dzieciństwo moje.
<laughs> To za moje dzieciństwo, okej.
So close.
Okay. Jean Żokej Żokej. Jaki żokej?
<laughs> Baby.
J J Joker.
J K. J K się na mnie rzuca.
On nie żyje.
Nie żyje?
Kto?
No J K.
No chyba.
J J Jockey.
J J Jockey nie wytrzymał presji.
<laughs> Za dużo alkoholu.
J J Jockey, nie wywieraj presji na widzów. I tak nie wstawię filmiku.
Za dużo kucyków.
A niech gra w leśne stworki jakieś tam.
Breivik to już ma takie zacięcie, że zabija.
O.
Zostaw sobie tego Mołotowa na coś ważniejszego.
Na tank.
Zgubiliśmy Rochela, czajcie?
Nie, leży tam. Z prawej strony. Pomóż jej.
Dobra.
Niech wstanie, dam jej pigułki.
Nie, nie dawaj, nie dawaj jej pigułek gwałtu, ona sama sobie ma radzić. Nie strzelajmy do niej, ale niech ona nam tylko pomaga jako mięso armatnie. Zostawimy ją specjalnie, żeby tank miał w co nawalać.
Jedną rękę.
Oj!
Masturbator!
Ale...
Teraz Breivik zabił Chargera.
Dzięki parodii Lefta uświadomiłem sobie, skąd Charger ma taką wielką rękę jedną.
O, sorry, Leszek, sorry za Pita Mord.
Left four Speed dwa od onej engine. Tanku, siema!
Jest on?
Jest na górze, idzie w moją stronę.
To się pali. Rachel tu biega.
Fuck. To mnie z której strony mnie nawalają?
Czemu on idzie za mną? Ty szmaciarzu, zostało mi czterdzieści cztery pociski.
O, sorry.
Gdzie jest tank?
Autofamo, autofamo.
I can see you. Hello.
Breivika strzelam tego Leszka, co ja robię?
Nie strzelaj do Breivika, Miller.
Le Leszek, Leszek.
Ale ja no strzelałem w tanka, no to był pod ręką.
Czekaj, chodź tutaj, ten, Lesiu, szybko, zanim Rochelle weźmie. Nie wzięła, jaka szmata. Dobrze!
No ty.
Mówiłem, że zginie.
Ale, ale ja miałem się leczyć, a nie... Dobra, kij z tym.
O, brudny ryj.
O. A ja nie mam już amunicji, ale nie zostawię broni, bo ma celownik laserowy, a w finale to ma duże znaczenie. Hunter, siema!
Zajarany ryj.
I teraz mam cię, gnoju.
Wow! Akurat prosto we mnie musiał.
<laughs> Jeszcze kicała.
Mamy defibrylator i tak nie bierzemy, <laughs> hahaha, bo po co?
Ale na, na Rochelle nam niepotrzebny.
No nie, po co? O, języczek!
Not this time.
No, teraz będzie ciężki motyw.
Żadnego lizania przed osiemnastką.
Żadnego seksu przed ślubem.
Co ty w celibacie żyjesz?
Co?
To znaczy... No dobra.
Lesiu.
No co, stare tradycje.
Ja mam inną tradycję, jeba... O kurna, Charger!
Komuna. Breivik, ty świrusie.
Amunicja, yeah!
Nikomu nie przebaczysz.
Jak ktoś chce, to jest pipe bomb.
Co jest? Jedna i druga.
Gdzie, gdzie, gdzie? To idę na utoję.
Nie w tym drugim.
J J Joker!
W męskim. Ja wiem, że wolę...
A ja w męskim znalazłem Mołotowa. Czekaj, czy ja byłem w żeńskim ki... O kur...
No, no. No nieważne.
No, to jest ważne, że mam Mołotowa, a Mołotow się teraz przyda przy tej... Yy... Dobra, czekajcie, zażyję sobie pilsy, ktoś też niech zażyje. Gotowi?
Co ty robisz?
Gram.
W grę?
To kiepsko ci idzie, bo ja mam więcej killów od ciebie, bo jestem Breivikiem. Dobra, dawajcie szybko, panowie.
<laughs> No, dlatego...
Zróbmy to nice and clean, zanim się pojawią Niemcy. Za
Trzy,
Okej.
mną w lewo, jasne?
dwa, jeden.
Wow, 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 wow.
Szybko wszyscy w lewo, wszyscy w lewo.
Hop.
Nie w tą stronę biegnę, ojoj!
Leszek. Wytrzeźwiej.
Yy,
Wytrzeźwiej.
Osłaniam was jakby to. No chodźcie, chodźcie po tych schodach, szybko, szybko.
Dawaj, Andrea.
Dobra, i teraz tutaj, tutaj tylko górę osłaniamy. Dobrze, że była amunicja. Ale w trzech to się lepiej gra niż z takim Rochelem. Bo nie dość, że bot to... No, musiałem wykrakać, musiałem.
Uwaga!
No i ja mam wejście pozamiatane. Weźcie, wyłączcie ten szajs.
Łączyłem to. A zobaczymy, jakie są tutaj... Łeee. Ej, ej, nie strzelaj do...
To jest maskita.
<laughs> Spokojnie, Leszek. Leszek chyba chce nas zabić i ten. Zostać prezydentem. Jako jedyny.
Koko Komorowski.
Napiszesz książkę.
No, jak dobrze wyglądać po czterdziestce. O nie, tytuł zajęty.
Co z tego, że kiedyś nagrywałem już Lefta, nadal mam tę swoją starą tradycję i nawyk, że kradnę każde pain pillsy i apteczki, a wy o tym nawet nie wiecie. Jak zobaczycie w kredytach, to się zdziwicie, ile apteczek i pain pillsów i tak dalej użyłem. Bez waszej nieobecności. Ja wam na przykład nie mówię, kiedy znalazłem apteczkę i się nie podzieliłem. To jest mój styl.
Przecież ja widzę. Teraz widziałem, jak apteczkę wziąłeś. <laughs> Spokojnie. <laughs> Wszystko widać.
Spokojnie, ja wam tylko daję wskazówki, ale kiedyś to się zgubicie. <laughs> Trafiłem znowu Leszka Millera, może kiedyś umrze.
<laughs> Dzięki za pozytywne rozpatrzenie sytuacji.
Leszek, dawaj.
Jaki Shadow?
Oho. Znacie go?
Dobra, szybko zabierajcie jego apteczki. Olej go, olej go, olej go, musisz zabrać jego apteczkę.
Nie ma apteczki on.
No właśnie, trzeba mu zabrać.
Ale...
Dobra, no chodź szybko, kupciu.
A jak...
Dawaj.
Kup, kup, kuper.
Czekajcie, kuleję. Ubolewam nad jej śmiercią.
To ulecz się, tutaj na ciebie czeka jedna apteczka. My cię osłaniamy, no lecz się.
Już doszedłem, dobra.
Dobra, dawaj, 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 dawaj.
Szybko, lecz się, lecz się.
Charger i Hunter. <laughs> Idą w naszą stronę.
Jaki fail!
Debil.
Ja pierdzielę.
Dobra, idziemy.
No, where is...
Aha, dobra, już idę. Teraz znowu najwięcej killi, oczywiście Breivik.
Hell yeah.
Ach, oj, osiem.
No bo Kuba Rozpruwacz nie dorównuje Breivikowi.
Bo tylko kobiety killing. Hmm. Jesteście tam?
Jesteś.
No, jestem.
Ty, Pilar, chyba masz podwójny dźwięk, wiesz? Bo ja słyszałem, jak słyszałem.
No właśnie też mi się wydaje, że tak słyszę. To później po nagraniu tego ostatniego atriumu to się zdziwisz. To się zdziwisz, zdziwisz. Nie, nie boję się. Kuba Rozpruwacz tysiąc dla wiedźmy. Dobra, widzę, że ty polujesz na dziw... Y